Witajcie widzowie na kanale. Dzisiaj zostaliśmy policjantami chyba w jednej grze. Nazywa się Brookhaven. Powiem wam, że niektórzy nie lubią w tą grę grać. Tak jak ja. A czemu nagrywam z tego odcinek? Nie mam gier. Nie mam co nagrywać. Więc jak to jesteśmy policjantem i teraz sobie jeździmy. <clears throat> Czekajcie widzowie chwilę. Cyk, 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 cyk. Wszystko podgłośnione. Mam w słuchawkach podgłaśniacz. Podgłaśniam piosenkę. Taki jak pojadę tu, to nie wiem, co się odwali. Są jakieś dzieci. Idziemy tu i... Dobra. Kurde. Autokar. Policem. Ja policyjny człowiek. Nie wiem, czemu tak się nazywa, ale dobra. Ej, jak się pisze apokalipsę? Apokalipsę. Zombie. Apokalipsę zombie. Okłamaliśmy właśnie w tym czasie ludzi. O to chodziło. Łapiemy po prostu ludzi i tyle. Dobra, ludzie są jedni złapani. To jest zrobione jako złapani. Jak są zabrani do policji, to robimy strzelanina. Wsiadaj do tego auta, bo cię za chwilę wjadą w ciebie i cię zabiją.
Kurde, nie mam kupionego. Gram na kanale FabianooYT, a nie na innym. Nie mam tego kupionego, no ludzie. Akurat będę później grał w horror taki. Gdzie w niedzielę może coś takiego, nie więcej. Czekajcie, widzowie. Tu do myszki coś mi się przykleiło. Wali się myszko. Żartowałem, nic nie powiedziałem. No i albo w niedzielę, albo nie wiem, jak z tej gry zaczną się odcinki. No właśnie, mnie ciekawi, czy da się to otwierać. A, da się. Mogę sobie zmieniać. Mój gościu wygląda tak. I fajny. Fajnie wygląda. Wszystko. Trochę nad tym gościem siedziałem, ale nic. O co chodzi z kamerą? Oki. Nie o kamerę mi chodziło. Aha. No właśnie. Nie wiem. No właśnie, mandaty my nie piszemy mandatów chyba. Dobra, ogrodzimy sobie sklep. Na wszelki wypadek. Tak, żeby inni ludzie nie weszli. Sklep jest ogrodzony, teraz trzeba wybrać. Jest to? Jest! Jest, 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 jest. Kurde. A tak mi dobrze szło. Tu jakiś gościu leży, co nie? Pyk. Jakiegoś gościa położymy, pyk, żeby wyglądało. No, ktoś się udusił. Gdzie jest to? Nie tu. Ej, what the... Dobra, nie zrozumiecie, widzowie, tej gry. Oto.
Zrozumiecie tą grę za 5 lat. Nie tu. Nie tu. Takie coś na górze mi chodziło. Dobra, ja nie wiem, widzowie. Udaje się. Albo nie. Mam pomysł. Raz. I dwa. I dwa. Auto sobie tylko zablokujemy. Dobra, cyk. Gdzieś ciało jakieś. Czemu nazwali to ublodzone? Ciało bym postawił. Kurde. Czy zabierzemy? Czy ciało postawimy? Dobra, dym też zabierzemy. Czekaj, musimy dobrze tą barierkę postawić sobie. Ta barierka będzie mnie chwilę wkurzała. Gdyby tak to postawić? Ja naprawdę, widzowie, ja nie wiem, co ja robię. Co? Może tu postawimy trupa w sklepie. Zostaw to. Ty zakaz wejścia. Co ty chcesz? Tu jeszcze dym jakiś leci. Dobra, no i tyle, robota zrobiona. Wszystko ubezpieczone. Dobra, pyk.
Niby wszystko było zabezpieczone. Dobra. Już idę. No to na tym, widzowie, na chwilę się kończy odcinek. Odcinek będzie dalsza wersja, więc na razie kończę. Obejście, zasubskrybujcie kanał, no i nara, odcinek będzie drugi. Też dzisiaj. Albo nie. Nie dzisiaj, tylko jutro. A nie wiem. Albo dzisiaj, albo jutro będzie, więc nara, widzowie.